Cześć, witajcie, z tej strony Wojtek. To już trzeci odcinek wideobloga poświęconego animacji czasu wolnego. Dzisiaj będę mówił o tym, kim jest animator czasu wolnego, jaki powinien być i jakie są jego cztery najważniejsze cechy. Zapraszam! W poprzednim odcinku trochę już o tym wspominałem. Mam nadzieję, że pamiętacie, że animator czasu wolnego jest pracownikiem w hotelu zajmującym się czasem wolnym turystów na wakacjach. Wyróżniamy cztery typy animatorów w hotelu. Pierwszym z nich jest Kids Entertainer. Jest to osoba zajmująca się wyłącznie najmłodszymi. Drugim typem jest Sport Entertainer. Jest to osoba organizująca zawody sportowe czy zajęcia takie jak aquaerobik albo aerobik. Trzecim rodzajem i typem jest Show Entertainer. Jest to osoba, która zajmuje się wieczornymi aktywnościami. Poprowadzi karaoke albo guest show. I ostatnim, najczęściej spotykanym typem animacji jest All-Round Entertainer. Jest to osoba, która wypełnia wszystkie te trzy role. A teraz, jaki powinien być profesjonalny animator? Każdy zawód wymaga odpowiednich predyspozycji. Z niektórymi się rodzimy, a inne możemy nabyć podczas naszej pracy. Kiedy zdobywamy doświadczenie, rozwijamy również swoje cechy charakteru. 99% pracy animatora to kontakt z ludźmi. Od profesjonalnego animatora wymaga się otwartości, komunikatywności i umiejętności pozyskiwania sympatii. Wyróżniamy cztery najważniejsze cechy profesjonalnego animatora. Jest to inteligencja, poczucie humoru, kreatywność i pewność siebie. Wyobrażacie sobie animatora bez poczucia humoru? Smutasa bez uśmiechu? Oczywiście, że nie. Nie jest to dużym zaskoczeniem, że poczucie humoru jest jedną z najważniejszych cech dobrego animatora. Drugą najważniejszą cechą jest kreatywność. Dobry animator to taki, który umie zrobić coś z niczego. Jeśli jesteś profesjonalistą w tematyce animacji, nie będzie dla ciebie problemem zorganizowanie zajęć, nawet jeśli pada deszcz. Zastanawiacie się pewnie, po co animatorowi inteligencja? Inteligencja pozwoli ci na dopasowanie się w różnych sytuacjach. W pracy animatora często mamy do czynienia z różnymi grupami. Ważne jest, żeby odpowiednio dostosować się do każdej z nich. Ostatnią, czwartą, najważniejszą cechą profesjonalnego animatora jest pewność siebie. Nie wyobrażamy sobie animatora, który boi się wyjść na scenę, prawda? Pamiętajmy jednak o tym, że tremę sceniczną można przezwyciężyć. Wystarczy często występować, a gwarantuję wam, że trema sama ucieknie.
A wy co uważacie? Jaki waszym zdaniem powinien być idealny animator? Dajcie znać w komentarzach pod filmikiem. Dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że byliście ze mną podczas trzeciego odcinka. Mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłem to, czym zajmuję się od ponad 3 lat. Jeżeli wam się podobało, a mam nadzieję, że tak, to zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału STAGEMAN Polska. A już w następnym odcinku będę mówił o plusach i minusach pracy w animacji. Ode mnie to już wszystko. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia. Wojtek. Cześć!
We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart.
Jeżeli jest jakiś temat, o którym chcielibyście porozmawiać, dajcie nam o tym znać w komentarzach. W ten sposób będziemy wiedzieć, o jakich tematykach chcecie, żebyśmy rozmawiali.